Boże, który w swojej nieskończonej mądrości stworzyłeś nas na swój obraz i podobieństwo, z ufnością zbliżamy się do Ciebie, szukając pociechy i wsparcia w chwilach, gdy życie wydaje się być zbyt trudne. Ty, który jesteś Stwórcą nieba i ziemi, Ty, który znasz nasze serca i myśli, błagamy Cię o siłę, abyśmy mogli stawić czoła wszystkim wyzwaniom, które stają przed nami. Wiemy, że bez Ciebie nie jesteśmy w stanie nic uczynić, ale z Twoją pomocą możemy pokonać wszelkie trudności, które napotykamy. Panie, Twoja potęga nie zna granic, a Twoja dobroć przewyższa wszelkie wyobrażenia. Ojcze, w obliczu trudności życia codziennego czujemy się bezradni, zagubieni i zniechęceni. W takich chwilach potrzebujemy Twojego wsparcia, abyśmy mogli odnaleźć siłę do dalszej wędrówki. Ty, który jesteś źródłem wszelkiej mocy i pociechy, otocz nas swoją opieką, byśmy w chwilach zwątpienia pamiętali, że nigdy nie jesteśmy sami. Daj nam wiarę, byśmy potrafili rozpoznać Twoje działanie w naszym życiu, szczególnie wtedy, gdy drogi wydają się trudne, a ciemności przytłaczają nasze serca. Boże, Twoja miłość jest nieskończona i nieustannie gotowa, by nas podnieść. W chwilach, gdy czujemy się najsłabsi, pozwól nam poczuć Twoje ramiona, które nas podtrzymują. Twoja obecność jest naszą siłą. W chwili kryzysu, gdy nadchodzi zwątpienie, daj nam poczucie Twojej obecności i poczucie, że wszystko ma swój cel. Ucz nas, jak przezwyciężać trudności, jak dostrzegać Twoje działanie, nawet w najciemniejszych momentach. Pomóż nam nie tracić nadziei, nie poddawać się i pamiętać, że z Tobą możemy przezwyciężyć wszelkie przeszkody. Panie, wiesz, jak ciężkie bywają nasze dni. Wiesz, jak łatwo jest zwątpić, jak łatwo jest poczuć się y, przytłoczonym przez problemy, które wydają się nie mieć końca. Wiesz, jak bardzo boimy się porażek, jak bardzo lękamy się tego, co może nas spotkać w przyszłości. Boże, w tych chwilach, kiedy czujemy się osamotnieni w naszej walce, pozwól nam poczuć Twoją obecność. Obdarz nas spokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Przypomnij nam, że Ty jesteś z nami, że Twoja opieka jest zawsze blisko, nawet gdy nie dostrzegamy jej natychmiast. Wszystkie nasze obawy, Boże, kładziemy u Twoich stóp. Oczekujemy od Ciebie pomocy i kierownictwa.
W Tobie pokładamy nasze zaufanie, bo wiemy, że tylko Ty wiesz, co jest dla nas najlepsze. Daj nam pokój serca, byśmy mogli przyjąć Twoje wskazówki bez lęku, bez niepokoju. Napełnij nas wiarą, byśmy potrafili z ufnością patrzeć na przyszłość, wiedząc, że Ty, Panie, jesteś z nami na każdym kroku. Ojcze, w tych chwilach wyzwań, które stają przed nami, prośmy Cię o odwagę, o odwagę, by stawić czoła lękom, by nie bać się podejmować trudnych decyzji, by nie unikać obowiązków, które są przed nami. Daj nam mądrość, by wiedzieć, kiedy działać, a kiedy czekać. Obdarz nas cierpliwością, byśmy potrafili wytrwać w trudnych chwilach, nie tracąc nadziei, że na końcu tej drogi czeka na nas Twoja obietnica zbawienia. Panie, każdy dzień przynosi ze sobą nowe wyzwania, a życie nie zawsze układa się tak, jakbyśmy tego pragnęli. Czasami czujemy, że nasze siły są wyczerpane, że nie mamy już nic do zaoferowania. Jednak w tych momentach, kiedy czujemy się słabi, przyjdź do nas z Twoją łaską i siłą. Wspieraj nas swoją mocą, byśmy mogli przezwyciężyć wszelkie przeszkody, które stoją na naszej drodze. Prosimy Cię o pokój w sercu, o mądrość w działaniu i o odwagę, by stawić czoła każdemu wyzwaniu, które postawi przed nami życie. Z pokorą błagamy Cię, Panie, o dar siły, byśmy mogli przezwyciężyć trudności, które nas przytłaczają. Daj nam wytrwałość, byśmy nigdy nie rezygnowali z naszych marzeń i celów, ale walczyli o nie z całego serca. Naucz nas, jak w chwilach zmęczenia i zniechęcenia szukać pociechy w Tobie. Prosimy, byś był naszym przewodnikiem w trudnych chwilach, abyśmy nigdy nie stracili nadziei i nigdy nie zapomnieli, że wszystko, co przeżywamy, ma sens w Twoich oczach. Panie, w chwilach, gdy nasze serca są pełne niepokoju, Ty jesteś naszym spokojem. Kiedy nie możemy znaleźć odpowiedzi na nasze pytania, Ty jesteś naszą mądrością. Twoje słowo jest lampą dla naszych stóp, a Twoje obietnice są naszą nadzieją, gdy wszystko wokół wydaje się być w chaosie. Błagamy Cię, Panie, abyś pomógł nam rozpoznać Twój głos w ciszy naszego serca, byśmy potrafili znaleźć rozwiązanie nawet w najbardziej skomplikowanych sytuacjach.
Boże, w Twojej opiece znajduje się poczucie bezpieczeństwa, które przewyższa wszelkie rozumienie. Z każdym dniem, z każdą chwilą prosimy Cię o pomoc, byśmy nie stracili wiary, byśmy nie dali się ponieść smutkowi i zniechęceniu. Wiesz, jak łatwo jest zapomnieć o Twojej obecności, jak łatwo jest skupić się na problemach i zapomnieć, że Ty zawsze jesteś blisko. Ojcze, naucz nas dostrzegać w każdej chwili Twoje prowadzenie. Pomóż nam przyjąć, że każdy trud, każda przeszkoda jest częścią planu, który masz dla nas. Ty, który jesteś najlepszym nauczycielem, pokaż nam, jak poprzez cierpliwość i wytrwałość możemy pokonać wszystkie trudności. Daj nam siłę, byśmy nie tylko przeżyli trudny czas, ale byśmy zyskali z niego mądrość, którą będziemy mogli dzielić się z innymi. Pomóż nam, Panie, widzieć w każdej chwili życia szansę na rozwój, na zbliżenie się do Ciebie. Z każdą trudnością, którą przezwyciężymy, chcemy stawać się bardziej podobni do Ciebie, bardziej pełni Twojej miłości i mądrości. Boże, z pokorą przyjmujemy Twoje łaski. Ty, który wiesz, co jest dla nas najlepsze, obdarz nas zrozumieniem, abyśmy potrafili rozpoznać Twoje działanie w naszej codzienności. Nie zawsze rozumiemy, dlaczego napotykamy na przeszkody, ale wiemy, że z Twoją pomocą możemy przez nie przejść. Ty, który zawsze jesteś z nami, pomóż nam mieć otwarte serca na Twoje prowadzenie. Naucz nas, jak ufać Twoim planom, nawet wtedy, gdy nie wszystko układa się po naszej myśli. Panie, w trudnych chwilach przypomnij nam, że Ty dajesz nam siłę, której nie widzimy. Przypomnij nam, że każda nasza słabość staje się Twoją mocą. Wiesz, że nie zawsze mamy dość sił, by stawić czoła temu, co przed nami. Dlatego błagamy Cię, Boże, abyś pomógł nam znaleźć w Tobie naszą moc. Twoja łaska jest naszym ratunkiem, Twoja miłość naszym umocnieniem. Daj nam świadomość, że nigdy nie jesteśmy sami, że z każdą chwilą jesteś przy nas, wspierasz nas i nie pozwalasz, byśmy zostali pokonani przez życie.
Boże, prosimy Cię, abyś zawsze kierował naszymi krokami. W chwilach niepokoju ucz nas, jak szukać odpowiedzi w Twoim Słowie. Pomóż nam dostrzegać, że Twoja wola jest dla nas najlepsza, nawet jeśli nie zawsze rozumiemy, co się dzieje. W chwilach smutku i cierpienia przypomnij nam, że przez krzyż przychodzi zbawienie, że każda trudność, którą przeżywamy, może prowadzić nas do większej jedności z Tobą. Daj nam siłę, byśmy nie bali się trudnych chwil, ale z pokorą przyjmowali wszystko, co nam dajesz, wierząc, że wszystko jest w Twoich rękach. Ojcze, z pokorą prosimy Cię o mądrość. Ty wiesz, jak bardzo potrzebujemy Twojej pomocy, by podejmować właściwe decyzje, by mieć siłę do radzenia sobie z przeciwnościami losu. Wspieraj nas, byśmy nie tracili nadziei, byśmy w każdej chwili potrafili odnaleźć Twoją obecność i Twoje błogosławieństwo. Daj nam serce, które będzie otwarte na Twoje wskazówki, a także daj nam odwagę, byśmy nie bali się stawić czoła wyzwaniom, które postawisz przed nami. Pomóż nam, Boże, w chwilach, gdy czujemy się przytłoczeni. Ty wiesz, jak bardzo walczymy, by poradzić sobie z problemami, które napotykamy. Daj nam zrozumienie, że nasze cierpienie nie jest bez sensu, że każdy moment bólu ma swój cel. I nawet gdy czujemy, że nie mamy już sił, niech Twoja łaska będzie naszą mocą. Ojcze, obdarz nas spokojem, który pozwoli nam z ufnością i cierpliwością przejść przez każdą trudność. Pomóż nam, byśmy nigdy nie zapomnieli, że z Tobą każda trudność jest możliwa do pokonania. Boże, w chwili zmęczenia i zwątpienia, gdy nasze serca pełne są obaw, Ty jesteś naszą pociechą. Ty, który rozumiesz każdy nasz ból, każdą naszą troskę, wiesz, jak trudno nam stawiać czoła wyzwaniom, które zbyt często przytłaczają nasze siły. Prosimy Cię, Panie, byś pomógł nam zobaczyć Twoje działanie w każdej sytuacji. Nawet wtedy, gdy wydaje się, że nie ma już nadziei, Ty jesteś tym, który wskrzesza nadzieję z martwych, który przywraca pokój sercu, które zostało poruszone przez zawirowania życia. Panie, w Twoich rękach składamy wszystkie nasze troski. Wiesz, jak bardzo jesteśmy słabi, jak bardzo boimy się przyszłości i jak często poddajemy się lękom.
W tych chwilach, gdy czujemy się bezsilni, przypomnij nam o Twojej mocy. Naucz nas ufać, że Ty masz plan na nasze życie. Plan pełen dobra, miłości i łaski, nawet wtedy, gdy nie widzimy jeszcze jego pełnej formy. Ty zawsze działasz w naszym najlepszym interesie, choć nie zawsze rozumiemy Twoje ścieżki. Boże, obdarz nas pokorą, byśmy potrafili przyjąć to, co nam dajesz, i z ufnością podążać za Twoim prowadzeniem. Boże, daj nam wytrwałość, byśmy w chwilach trudności nie poddali się w obliczu przeszkód. W Twoim słowie jest moc, która nas uzdrawia, w Twoim słowie jest prawda, która nas uwalnia. Ojcze, daj nam pragnienie, byśmy szukali pociechy w Twoim słowie, byśmy odnajdywali w nim siłę do przezwyciężenia wszelkich trudności. W chwilach smutku, zwątpienia, kiedy wydaje się, że nie mamy już nic, co moglibyśmy dać, pomóż nam zrozumieć, że to Ty jesteś naszą siłą. Ty dajesz nam moc w chwilach słabości, Ty podnosisz nas, kiedy upadamy. Boże, ucz nas cierpliwości, byśmy mogli zaakceptować, że nie wszystko w życiu przychodzi natychmiast. Wiesz, jak bardzo pragniemy szybkich rozwiązań, jak bardzo tęsknimy za tym, by nasze życie było wolne od trudności. Ale w Twojej mądrości Ty wiesz, że w trudnych chwilach dojrzewamy, że to przez wyzwania stajemy się silniejsi, że to w chwilach bólu nasze serca zbliżają się do Ciebie. Daj nam serce, które będzie gotowe do przyjęcia Twoich planów, niezależnie od tego, jak trudne mogą się one wydawać. Ucz nas zaufania, że Twoje prowadzenie jest zawsze najlepsze, że nie ma niczego w naszym życiu, co mogłoby nas pokonać, jeśli Ty jesteś z nami. Panie, obdarz nas także zrozumieniem, byśmy mogli dostrzegać, że w każdym cierpieniu kryje się coś dobrego, coś, co może nas prowadzić do Ciebie. Naucz nas widzieć sens w trudnych chwilach, widzieć w nich Twoje działanie, choć na pierwszy rzut oka wydaje się, że nie ma w nich żadnej nadziei. Pomóż nam nauczyć się, jak w każdej sytuacji stawiać Cię na pierwszym miejscu, jak ufać, że to, co się dzieje, jest częścią większego planu, którego nie zawsze jesteśmy w stanie pojąć. Pomóż nam przyjąć, że Ty zawsze dajesz nam to, co najlepsze, nawet jeśli to wymaga od nas cierpliwości i pokory.
Boże, w chwilach smutku i bólu daj nam serce pełne miłości do innych, abyśmy w naszych trudnościach potrafili również dostrzegać potrzeby innych ludzi. Ucz nas, jak w każdej sytuacji być świadkami Twojej miłości, jak w naszym cierpieniu znajdować pociechę dla innych. Pomóż nam być otwartymi na potrzeby drugiego człowieka, nie zamykając się w naszym własnym bólu. Ty, który dajesz nam miłość, pomóż nam dzielić się nią z tymi, którzy również cierpią, byśmy nie zapomnieli, że choć nasza droga bywa trudna, wciąż mamy wiele, czym możemy się podzielić z innymi. Boże, prosimy Cię, abyś pomógł nam wytrwać w każdym momencie naszego życia. Niech nasza wiara będzie mocna jak skała, niech nasza nadzieja nigdy nie wygasa. Prosimy Cię, Panie, byś obdarzył nas łaską, byśmy stali się narzędziami Twojej miłości w świecie pełnym bólu i cierpienia. Pomóż nam dostrzegać w trudach życia Twoje prowadzenie, Twoje błogosławieństwo, które jest obecne w każdej chwili. Ucz nas z radością przyjmować to, co nam dajesz, a w chwilach trudnych niech Twoje światło rozjaśnia nasze serca. Boże, który dajesz siłę tym, którzy są słabi i podnosisz tych, którzy upadają, w tych trudnych chwilach zbliżamy się do Ciebie z sercem pełnym nadziei, wiedząc, że Ty jesteś z nami w każdej walce, którą toczymy. Ty, który wiesz, jak ciężkie bywają dni pełne niepewności i bólu, ofiarowujesz nam swoją obecność jako pociechę. Prosimy Cię, Panie, abyś napełnił nas swoją mocą i odwagą, byśmy potrafili stawić czoła wszystkim trudnościom, które napotykamy na naszej drodze. Kiedy wydaje się, że nie mamy już siły, przypomnij nam, że Ty nigdy nie opuszczasz swoich dzieci, że Twoja miłość nie zna końca. Panie, w obliczu wszelkich przeciwności życia niech nasza wiara pozostaje nieugięta. W chwilach zwątpienia daj nam siłę, byśmy mogli ufać w Twoje prowadzenie, nawet gdy nie rozumiemy, dlaczego musimy przechodzić przez te trudne chwile. Twoja mądrość przewyższa wszelkie zrozumienie, a Twoje ścieżki są pełne miłości, nawet jeśli czasami są trudne do pojęcia. Prosimy Cię, Boże, abyś pomógł nam dostrzegać w każdej przeszkodzie szansę na wzrost, abyśmy nie tracili nadziei, wiedząc, że każda trudność jest częścią Twojego planu, który ma na celu nasze ostateczne dobro.
Boże, Ty wiesz, jak łatwo jest poddać się, jak łatwo jest stracić nadzieję, gdy życie stawia przed nami wyzwania, które wydają się nie do pokonania. Ale Ty, który jesteś naszym Stwórcą, wiesz także, jak wielką moc kryjemy w naszym sercu, nawet jeśli sami jej nie dostrzegamy. Ojcze, pomóż nam odkryć tę moc, którą nam dałeś, abyśmy mogli przezwyciężyć każdy trud, każdą trudność, która staje na naszej drodze. Ty jesteś naszą mocą, naszą siłą, naszą skałą, na której budujemy naszą wiarę. W chwilach, gdy wszystko wydaje się być w rozsypce, gdy nasze serca są pełne niepokoju, przyjdź do nas z Twoim pokojem, który przewyższa wszelkie zrozumienie. Ucz nas, jak w tych momentach zwrócić się do Ciebie w modlitwie, jak otworzyć serca na Twoją łaskę. Daj nam pokój, który pozwala nam spojrzeć na życie z nową perspektywą, perspektywą zaufania, że Ty jesteś z nami, że zawsze będziesz z nami, niezależnie od tego, jak trudne bywają nasze dni. Pomóż nam zaufać, że Twoje plany dla nas są pełne pokoju, a nie zguby, że Twoje drogi prowadzą do zbawienia. Boże, w obliczu trudności życia przypomnij nam, że Ty jesteś naszym schronieniem, naszym lekarzem i naszym wybawicielem. W chwilach cierpienia, kiedy nasza siła jest wyczerpana, wzywamy Cię, byś nas podniósł, byś dodał nam odwagi i siły do przetrwania tego, co przed nami. Ty, który wiesz, jak bardzo boimy się porażek i jak często czujemy się niewystarczający, przypomnij nam, że to Ty jesteś naszą siłą, że to w Tobie możemy znaleźć pokój. Uczyń nas narzędziami Twojego pokoju, byśmy w chwilach cierpienia potrafili dzielić się miłością, którą od Ciebie otrzymaliśmy. Panie, w każdej trudnej chwili daj nam zrozumienie, że wszystko, przez co przechodzimy, ma swój sens w Twoich oczach. Pomóż nam dostrzegać Twoje działanie w naszej codzienności, a nie tylko w chwilach błogosławieństw. Ucz nas, jak wytrwać w wierze i nadziei, nawet gdy wszystko wokół wydaje się trwać w chaosie. Daj nam siłę, byśmy mogli z odwagą stawić czoła wszystkim trudnościom i nie pozwolili, by strach kierował naszymi decyzjami. Pomóż nam pokonać wszystkie przeszkody, które napotykamy na drodze, wiedząc, że z Tobą wszystko jest możliwe. Boże, W tych trudnych momentach życia przypomnij nam, że w Tobie mamy nie tylko siłę do przezwyciężania trudności, ale także poczucie bezpieczeństwa, które daje nam pokój serca. Ty dajesz nam to, czego potrzebujemy, by przejść przez najciemniejsze doliny. W chwili ciemności naucz nas patrzeć na światło, które wciąż świeci w naszych sercach. Ty, który jesteś naszym światłem i zbawieniem, nie pozwól, byśmy stracili naszą drogę. Panie, nasz Zbawicielu, na zakończenie tej modlitwy chcemy podziękować Ci za Twoją bezgraniczną miłość i opiekę, którą obdarzasz nas każdego dnia. Choć nie zawsze rozumiemy Twoje plany, wiemy, że Ty jesteś zawsze z nami w każdej chwili naszego życia. Twoja obecność daje nam poczucie pokoju i bezpieczeństwa, nawet w najciemniejszych chwilach. Dziękujemy Ci za to, że nie zostawiasz nas samych, ale zawsze jesteś przy nas, prowadząc nas przez burzę życia, podnosząc, gdy upadamy i otaczając nas swoją łaską. Boże, dziękujemy Ci za dar cierpliwości, który nas uczysz, za to, że pomagając nam przezwyciężać trudności, rozwijasz w nas większą wiarę i zaufanie do Ciebie. Dzięki Twojej pomocy uczymy się, że każdy trudny moment jest okazją do wzrostu, do lepszego zrozumienia Twojej miłości i do zbliżenia się do Ciebie. Prosimy Cię, abyś dalej obdarzał nas tą siłą, cierpliwością i mądrością, które potrzebujemy, by z godnością stawić czoła każdemu wyzwaniu, które pojawia się na naszej drodze. Wszystko, co przeżywamy, nie jest przypadkowe, Panie. Każde doświadczenie, każdy problem, każda sytuacja, której stawiamy czoła, jest częścią Twojego planu, który prowadzi nas do pełni życia w Tobie. Dlatego prosimy Cię, abyś pomógł nam dostrzegać Twoje działanie w każdej sytuacji. Nawet jeśli napotykamy trudności, które wydają się nie do przezwyciężenia, chcemy pamiętać, że Ty jesteś z nami, że Twoja moc w nas jest większa niż wszelkie przeszkody. Boże, daj nam odwagę, byśmy potrafili iść przez życie z wiarą, że każda nasza decyzja, każdy nasz krok jest w Twoich rękach. Prosimy Cię, Panie, byś obdarzył nas łaską wytrwałości, byśmy nigdy nie zwątpili w Twoje prowadzenie, nawet wtedy, gdy wydaje się, że droga jest zbyt trudna.
Ty, który obiecałeś, że nigdy nie opuścisz swoich dzieci, spraw, byśmy żyli w pełni tej obietnicy, wiedząc, że Ty zawsze jesteś przy nas. Na koniec, Panie, prosimy Cię, byś nadal prowadził nasze serca ku Tobie. W chwilach, gdy napotykamy trudności, niech nasza modlitwa staje się naszą siłą, a nasze zaufanie do Ciebie niech będzie niezachwiane. Dziękujemy Ci za to, że każdego dnia obdarzasz nas nowymi łaskami i że Ty zawsze dajesz nam to, czego potrzebujemy, by przezwyciężyć wszelkie trudności. W pełni ufamy, że z Tobą wszystko jest możliwe, że Ty jesteś naszą mocą, naszą siłą, naszą nadzieją. Z wiarą w Twoje błogosławieństwo zakończamy tę modlitwę, prosząc Cię o siłę i mądrość na każdy dzień, na każdą godzinę, na każdy krok w życiu. Amen.